Bo się spieszę w sumie, bo się spieszę. I daj suba oczywiście, bo to jest najważniejsze w tym odcineczku. O co mi chodzi? Że będę z kimś rozmawiać, ale krótki będzie dzisiaj odcineczek, będzie, wiecie, jeżdżenie takie pomiędzy, takie daj suba na tym kanale, bo będzie za niedługo nas milion, znaczy w sumie nie milion, tak wiecie, tak w miarę.
What you feel?
Widzę nas, no jakby to przyznać, teraz będzie 120, 120 subskrybentów i dobijemy do 1000, please. To 1000, please. Jak wszyscy nie będą umierać przez tego koronawirusa złośliwego. No. A ty jak jesteś nowy, no to zasubskrybuj mój kanał i lecimy po więcej, nie? Subskrybentów i w ogóle. I my będziemy dzisiaj korwetą C7 lecieć. Tu najnowszą korwetką 2021, znaczy w sumie 2022 ogólnie. Tak ona wygląda. Nie mogę wam tył, a nie, mogę wam przód pokazać. Tak ogólnie wygląda ta korweta. Tak wygląda, wiecie. Jak stylowy taki Hot Wheels. Czajcie to. Te Hot Wheelsy takie autka małe, co się kładzie na tor, ten pomarańczowy i one jadą. No i trochę to przypomina taki tor, a tu sobie jadę ja moim Hot Wheelsem. <laughs> Ale coś mi nie za dobrze idzie sterowanie tym Hot Wheelsem, bo no ja nie umiem sterować autem. A jakbym umiał, to i tak bym <laughs> i tak nie potrafił sterować nim, bo ja to mam taki refleks do tyłka, nie? No. A my teraz lecimy po 1000 subów. Zasubskrybuj ten kanał i lecimy po więcej, także warto zasubskrybować, bo są fajne rzeczy na tym kanale. Takie jak na przykład Minecraft, też jest, no, ten Minecraft też jest. Jeszcze co jest? Minecraft, samochody i takie, wiecie, takie czasami straszne gry. Takie, wiecie. Taki subskrybowany. No wiecie, taki niezwyczajny. Taki, którego nie ma, o. Tylko jest taki jeden. Bo ja robię roboty za wiele gry. Wam czasami po 4 filmiki, po 5 filmików. O, wiem, co zrobię. No i kurwa, co? O, dobra. A. Dawaj, gonimy go. Speedo! Nie no. Nie, nie, dogonimy już go. Ale zobaczymy, jak odlatuje. Bardzo ładnie odlatuje. Dobra. Przełączymy sobie na kamerkę. Taką, wiecie. O, taką. To mniej razi niż raziło w sumie. O ja pierdzielę. Uff. Myślę, że możemy polecieć razem z tym samolotem do czegoś tam. Trakcja włączona, wyłączona. Już nie będziemy musieli ten. Czekajcie, odłączyć trakcję. O mój Boże. WTF. Wykonywania takim samochodem trików to są bariera przestrzenna po prostu. Bo to jest ciężko robić triki takim samochodzikiem. Bo to tamten 300 leciał. Ten też 300. Ale tamten 317. 317 leciał, to pamiętam. A ten wygrał już. 319 leci. 419. Serki. Jakby 300 leciał, to by był beznadziejny samochód. Korweta C7. Czajcie, Korwetę C7. O mój Boże. I takie jest w prawdziwym życiu. Bum. Ja mówię, ja pierdzielę. Muszę to nagrać na YouTube'a. WTF. Co ja odpierdzielam ze swoim światem, to jest normalnie mistrzostwo. Pół. Ziu.
Na kamerę, o tą. To jest fajnie się steruje. Jak drift. Na drift to się nadaje w sumie. A tak ta korweta. Ta korweta tak wydaje w sumie się fajna, ale ma zalety. Jest podobna do o, Mustang T500. Oczywisty wróg Mustanga. Mustang po prostu. Mustang. Powiem wam, jaki jest nowy samochód. Też jest nowy, to jest nowe. Nie wiem, ile to jedzie nawet. Właśnie teraz przetestujemy tego samochodzika. Taki samochodzik to ja pierdzielę. Czajcie mieć taki samochód. Mój Boże. Zaraz przetestujemy ten samochód. Ale ty daj suba na tym kanale. Już po raz trzeci mówię tak. A jak nie dasz, to nie przypnę ci łapki i nie dam prezentu. A tym prezentem to jest 500 zł. Minimum 400, no dobra. 600, a minimum takie najmniejsze to 500. Jak dacie 1000 subów, to wam to porozdzielam. Po 1000. Znaczy po 500 po 5 razy 100 to nie wiem ile. Ale jedzie zajebiście. Chociaż, że tamten 400 się rozpędza. No ale nieważne. A to jak wygląda? Tak samo. No. Wchodzimy z zakrętu. O fuck. Przerąbaliśmy blok. A to nic. No to patrzcie. Tu nic się nie dzieje. Nie zatrzyma się. Bo to wiecie. Znaczy się nie da. Jak za mocno nie rozwalimy, to się nic nie stanie. Po prostu GTA czwórce, bo ja dostałem, znaczy kupiłem sobie za mało, za 60 zł czwórkę GTA i ja jechałem i się rozpierdzieliłem i przestało działać mi auto i goniło mnie jeszcze policja trochę.
Do you
Co jest krytyczne, nie? 5 Ja żegnałem, wytyfy.
What you feel?
A jeszcze oglądaliście ten ratowanie przechodnia. Widziałem też, że ktoś chyba dał komentarz pod tym, pod ratowaniem przechodnia, GTA ratowanie przechodnia. I no, też wam się spodobało, ale tamto się wam spodobało, GTA nie ratowania przechodnia, tylko jeszcze jakieś inne. Logik chyba, jeśli się nie myli. No i daj suba na tym kanale, bo to będzie wspaniałe, jak dobijemy 1000 subów. Będzie wspaniale. Ale chociaż 200, 300. O kurde, jaka trakcja, motherfucker. Przeleciałem. Nie, nie przeleciałem, zdążyłem chyba. Już myślałem, że przeleciałem, wytyfy. Ale nie przeleciałem. Uuu, uuu, uuu. Dobra. Zobaczymy, ile tego maluszka stać. Na 400 nie stać go. 330. Takie w normie to jest. Jeszcze. Jeszcze tak wiecie, w normie to 330 jest. A chyba się ten zmienił. Huracan. Chyba się zmienił. Czy nie ma Huracana? Kurwa, nie ma Huracana. Usunęli Huracana, wytyfy. Ja. A, zastąpili go tym czymś. Biedny Huracan. No jeszcze 800 metrów, wytyfy. Muszę przekonać, żeby dostać taką furkę. Ale to nie dla mnie problem, bo to jest w sumie Kongres da radę, bo on 420 leci. Także nie radzę z nim zadzierać. 400 ileś leci. A my lecimy na airport, czyli na lotnisko. Dobra. O kurde, jaka trakcja, wytyfy. Motherfucker. Ja pierdolę, ale trakcję złapał gościu. 400 na godzinę. Wytyfy. Nie radzę tym czymś jechać 400 na godzinę. Bo nie radzę. Dobra. Teraz sporta włączymy, dobra, włączymy. 8 biegów ma. A pick-up ma 9 biegów. Ten ma chyba też 9. Dawaj 9 biegów. O, fikołka zrobił. Powitał was ciepłym fikołkiem. Czy czymś tam, nie wiem, czym on was powitał.
474. O, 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 o. Jest, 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 dobra, dobra. Dawaj, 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 dawaj. I patrzcie, jaki będzie odrzut tego. Nie, za późno. Kurna. Za późno. A shit, go walić. I tak Konges by wygrał, bo to z takim złamem. No, w sumie samoloty latają 700 ponad. 700 na godzinę. Ale mnie to nie obchodzi! Kurna. Huh. Czy to widzieliście, jaki pirat? Chłopca by mnie wtrącił, WTF. Nie, nie, nie udało mi się to. Dobra. Driftujemy. Drift Kongesem normalnie. A jaki byście chcieli na przykład odcineczek? Nie wiem, Konges ratuje świat, WTF, albo coś <laughs> innego. Albo Konges AirPods. Futkie. Czy coś na przykład. WTF. Konges podbije świat. No bo podbije Konges, bo on ma najszybsze auto na świecie. Bo to ogólnie w Forzie leci 500 na godzinę. A tu 400, dziwne. A, bo by nie wytrzymała grafika, WTF. I w ogóle. Czemu w Forzie? A, bo nie można ulepszać. Ale fajnie jakby było można ulepszać te Kongesy z... Czy ten Konges by był 500 na godzinę by latał, WTF. Gry podobne do Forza Horizon. Jakie? A jakie... Jak myślicie, jakie są podobne gry do Forza Horizon 4? Nie no, dwójki. Jakie? Chyba nie ma żadnych. Albo czwórki. Nie wiem. Mi się wydaje, że trochę to jest Extreme jest podobne do Forza Horizon czwórki.
Ale nie wiem w sumie. Jakie wam się wydaje, jakie jest najpodobniejsze gra do Forza Horizon 4? Jak? W sumie ta jest taka podobna, bo się wjeżdża do garażu, się wymienia autka, ale się nie ulepsza ich, no i właśnie to jest przeklęte. A fajnie, jakbyśmy mogli wymienić silnik Xtreme, może dodadzą taki mod, a może jest taki mod nawet, także muszę zobaczyć w sumie na takie mody na Xtreme normalnie, że silnik się ulepsza i w ogóle, bo można chyba sobie takie mody skonstruować. Poszukam w necie. Fruwa. Tym samochodem się łatwo fruwa. Ale on ma taki dziwny ten, w stylu Kungesa wytypy. Kunges Jasa. Jejsko czy coś w tym stylu.
Do you hide what you feel for me?
Wytyfy. Szybko łapie te biegi bez kitu. Dziewiąty dawaj.
What you feel
Dziewiąty bieg. Dziewiąty bieg! To ja powiem. No. No i chyba wszystko. Taki ładne autko. Bardzo mi się przód podoba. I tył, bo w sumie ten spoiler mi się bardzo faktycznie fajne jest. A powinno się do góry otwierają, nie takie na boki.